Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Shade. Po niedługiej przerwie postanowiłem zaprezentować Wam grę, która jest dosyć wciągająca, wyszła niedawno. Co jest ciekawego, za jej stworzenie odpowiada tylko jeden człowiek, Łukasz Chodorowicz, jest to Polak, założył studio Shining Rock Software. Gra jest po angielsku, wydana w języku angielskim, nie wiem czy i kiedy będzie wydana w języku polskim. Kosztuje około dziewiętnaście euro na Steamie na przykład, można sobie kupić, a miejsca też zajmuje niewiele, bo tylko około stu megabajtów. No i dobrze, zaczniemy sobie od samouczka Getting Started, czyli początek. Tutaj na, nauczymy się podstaw sterowania. Ok, tak wygląda już początek. Tutaj mamy na, na środku wóz z podstawowymi zapasami, jedzenie, jakieś tam materiały budowlane. A to jest grupka Banished, czyli wygnańców z jakiejś innej społeczności, o których to teraz musimy się zatroszczyć, pomóc im przetrwać w dziczy. No więc zaczynamy. Klikamy sobie Next. Na początku omówienie podstawowych przycisków, jak na przykład Escape, czyli wychodzenie do menu, gdzie możemy pozmieniać różne opcje. O, tak jak tutaj teraz widzicie. Dalej Next. Najpierw podstawy sterowanie kamerą. Możemy używać standardowej kombinacji W A S D. Możemy też myszką przesuwać kamerę, kiedy dojdziemy do krawędzi. To takie standardowe sterowanie w podobnych grach. Ok, dalej. Możemy też obracać kamerę przy pomocy Q i E. Jeśli przytrzymamy środkowy przycisk myszy, przesuniemy w lewo lub w prawo, też możemy obracać kamerą. O, teraz deszcz zaczął padać. Możemy też przybliżać i oddalać kamerę przy pomocy kółka myszki albo przycisków Insert oraz Delete. Także mamy dosyć spory, mm, spory zakres ruchów, jakie właśnie może wykonywać kamera, dlatego zawsze tam możemy wszystko dokładnie obejrzeć. A grafika jest całkiem ładna, troszkę może przypomina mm, takie gry jak Anno. Nawet możemy też zmienić kąt nachylenia kamery przy pomocy klawiszy Page Up oraz Page Down.
Ok, dalej. Wszystkie ustawienia klawiszy, wszystkie skróty klawiszowe możemy oczywiście pozmieniać tak, żeby było nam wygodnie. Robimy to w menu, wchodzimy kolejno Escape, no i Options, Input, no i tutaj sobie ustalamy tą klawiszologię, taka jaka nam pasuje. Dobra, dalej. Ok, zapoznaliśmy się ze sterowaniem kamerą. Trzy rzeczy są najważniejsze dla ich przetrwania, czyli schronienie, dach nad głową, jedzenie oraz sposób, żeby pozostać, żeby zachować ciepło w zimie, żeby nie zmarznąć, nie zamarznąć na śmierć. Nad głowami mieszkańców pojawiają się różne ikonki, na przykład taki domek oznacza, że na razie są bezdomni, nie mają własnego miejsca, gdzie mogliby mieszkać. A więc zaczniemy od, od wybudowania domów. Tutaj klikamy na ikonkę w prawym dolnym rogu. Wybieramy sobie wooden house, czyli drewniany domek. Tam mamy też krótki opis, mamy podaną ilość wymaganych surowców. Ok. No i tutaj mamy od razu wskazane miejsce, gdzie mamy ten domek postawić. Możemy go obracać, jeśli nie podoba nam się wygląd domku, albo chcemy po prostu zachować różnorodność w naszym miasteczku, jeśli dbamy o estetykę, to możemy klawiszem F zmieniać różne inne modele domków, wybierać. Ten taki jaś, jaśniejszy prostokąt, jaśniejsza część tej podstawy tego domku na zielono, to tak jest właśnie widoczne, tam są takie strzałki, no to tam y, powinna przebiegać droga. Tam jest pokazane, gdzie jest po prostu wejście do tego domku i gdzie mieszkańcy będą, którędy będą właśnie wchodzić. No i tutaj mamy już pokazane miejsce, no więc stawiamy domek. Ok. Teraz będziemy potrzebowali troszkę drzewa i kamieni, żeby uzbierać ten domek. Tam w tym wozie może są jakieś surowce, no ale i tak przede wszystkim będziemy musieli zbierać nowe, żeby dostawiać nowe budynki. No tutaj kolejna funkcja, no więc zbieranie dostępnych surowców, wycinanie drzew, zbieranie kamieni, tak jak tu widzimy. Tutaj te ciemniejsze kamie- te ciemniejsze takie mm, kamienie to tak naprawdę ruda żelaza, to się też później przyda. Dobra, wybieramy kolejną ikonkę.
Remove Resources, czyli zbieranie zasobów. Przy czym teraz wybrałem zbieranie wszystkich dostępnych zasobów na, na tym obszarze. Zaznaczmy sobie obszar. Czyli obojętnie, czy to będą drzewa, kamienie, czy ruda żelaza, zostaną wyzbierane przez naszych mm, robotników. Potrzebujemy też miejsca, gdzie będą te surowce składowane. Więc budujemy sobie stockpile. O, taki niewielki placyk wyznaczymy. Teraz ci mieszkańcy będą tutaj znosić te wyzbierane surowce. Hmm. Tutaj obserwujemy. O, właśnie ten pomarańczowy taki X, one oznaczają surowce, które zostały przeznaczone do zebrania. Słyszymy, jak rąbanie drzewa. Przykład. No dobrze. Przejdźmy dalej. Niektóre czynności wymagają wyspecjalizowanych pracowników. I tutaj właśnie zapoznamy się z najważniejszym, z najważniejszym przyciskiem, najważniejszą funkcją, którą będziemy pewnie najczęściej odwiedzać. Więc tutaj mamy wymienione wszystkie dostępne zawody. Laborer, no to są tacy właśnie podstawowi robotnicy, których możemy przekwalifikować na przykład na budowniczych. Budowniczych będziemy potrzebowali, żeby ten dom tutaj, który wcześniej zaplanowałem do budowy, żeby został po prostu zbudowany. Dwóch budowniczych powinno wystarczyć. Zaraz tutaj przeniosą sobie surowce na ten plac budowy, no i zaczną budowę. Tutaj mamy w okienku informację, że jeden dom nie wystarczy, żeby pomieścić naszą, mm, naszą rozwijającą się społeczność. Tak dla przypomnienia powiem, że w jednym domku tak około pięciu osób, to jest chyba maksimum, pięciu osób się zmieści. Więc dostawiamy kolejny domek. Obracamy klawiszami R i T w jedną, w drugą stronę. Tutaj jeszcze jeden.
No i czwarty. Nie, to już będzie... Tak, czwarty domek. Dobra, powinno wystarczyć. Mm, oni dosyć wolno tu się poruszają. To ta gra nie jest raczej szybka, nie należy do... Tutaj wolno się po prostu wszystko dzieje. No ale mamy na szczęście możliwość przyspieszenia upływu czasu. Dwukrotnie, pięciokrotnie, a nawet dziesięciokrotnie. O, jeden domek już został zbudowany. Samouczek przejdzie dalej, kiedy wszystkie domki zostaną zbudowane. No teraz raz, dwa w ukropie się uwijają. Dostaliśmy informację, że y, mamy mało y, drzewa na opał. Także tylko to początkowe, które mieliśmy w wosie, już się pomału kończy. Ok, mamy już wszystkie domki. Upływ czasu z, automatycznie przeskoczył na taki podstawowy, jednokrotny. Ok, zobaczmy, co tutaj jest napisane. No dobrze, no to tak wyglądają podstawy budowania. Hmm. Dobra, przejdźmy dalej. No tak, mieszkańcy będą potrzebowali jedzenia, inaczej, inaczej umrą z głodu. Jest kilka sposobów, żeby pozyskiwać jedzenie. Mogą to być na przykład myśliwi, którzy będą polować na zwierzynę. O, tak jak tu widzimy jakieś jelenie. Mogą to być zbieracze, którzy będą zbierać na przykład grzyby, jakieś tam dzikie cebule. Mogą to też być rybacy, jeśli w pobliżu mamy rzekę albo jezioro. Możemy właśnie w ten sposób pozyskiwać jedzenie. Później też dojdą takie sposoby jak sadzenie różnych roślin uprawnych, warzyw, drzew owocowych, a nawet hodowla zwierząt domowych, takich jak bydło, owce, kurczaki. No i tak, jeśli jakiś mieszkaniec będzie już naprawdę wygłodniały, to taka ikonka właśnie widelec i nóż będzie się, pojawi się właśnie nad jego głową. To też warto o tym pamiętać. No więc tak, obok mamy rzekę, więc najłatwiej i najszybciej chyba będzie wybudować tutaj chatkę rybaka.
Ok, fishing dock. No i tu mamy wyznaczone miejsce. O, tu sobie postawimy chatkę rybaka. No i większość budynków, które produkuje jedzenie albo inne surowce, potrzebuje wykwalifikowanych pracowników, czyli przy pomocy wcześniej już odwiedzonego ekranu z opcjami professions, czyli zawody, przydzielimy sobie mm, kilku rybaków, no w tym wypadku czterech to jest chyba maksimum, jeśli chodzi o jedną chatkę rybaka. Znak zapytania nad głową mieszkańca oznacza, że nie ma miejsca pracy. Został przydzielony do jakiegoś zawodu, ale nie ma budynku jeszcze, który, w którym mógłby wykonywać swoją pracę. No i tu widzimy czterech mieszkańców. Zastanawia się, co ma robić. Więc jak tylko po prostu ten, ta chatka rybaka zostanie zbudowana, to oni wtedy zaczną pracę. No i te ikonki ze znakiem zapytania poznikają. Każde okienko, które otwieramy, może być przesuwane, gdzie nam pasuje akurat. W opcjach też możemy zmienić wielkość, jeśli na przykład za dużo, te okna są za duże, zasłaniają nam za bardzo albo są za małe, nie widzimy, co tam, co jest napisane dokładnie w napisach, także możemy sobie w opcjach to zmienić, powiększyć, pomniejszyć. Chyba nawet ustawić przezroczystość, ale nie jestem pewien. No X-em oczywiście zamykamy okienko. Możemy przyspieszyć upływ czasu, żeby ta chatka została szybciej zbudowana. No dobrze, teraz kolejna opcja, czyli budowanie dróg. Po drogach mieszkańcy poruszają się szybciej. Mamy dwa rodzaje dróg. Drogi takie zwykłe, po prostu utwardzone, piaszczyste, a także kamieniste. Do budowy dróg takich podstawowych, tych piaszczystych, nie wymagane są żadne surowce, jedynie kilku mieszkańców, którzy mają akurat czas, żeby się tym zająć.
No, mamy informację, że ci sami budowniczy, którzy odpowiadają za budowę budynków, mogą też się zająć właśnie przygotowaniem drogi, właśnie budową drogi. No i kiedy droga zostanie ukończona, mieszkańcy będą się po tych drogach szybciej poruszać. No i podczas gdy miasto się rozrasta, nasza osada rośnie, dobrze jest mieć jakiś wgląd na to, ile mamy surowców, jakieś takie podstawowe statystyki. No to jest właśnie ikonka, tu mamy nazwę tej miejscowości Newsbury. No i mamy podstawowe informacje. W lewym górnym rogu mamy porę roku. Pory roku tutaj też są dosyć istotne. Na przykład w zimie nie będziemy mogli uprawiać roślin, dopiero, dopiero na wiosnę. Podobnie na jesieni są zbiory, także można tutaj jakoś zaplanować, kiedy, kiedy będziemy, kiedy będziemy potrzebowali po prostu więcej miejsca, żeby odłożyć jedzenie na zimę i tak dalej. Tutaj mamy też kolejna informacja, jest to ilość dorosłych, ilość studentów, uczniów, jeśli mamy wybudowaną szkołę, oraz ilość dzieci, które jeszcze są zbyt młode, żeby pracować. Kolejna statystyka, no to jest akurat pogoda, temperatura, to właśnie wpływa na ilość zużywanego drewna na opał. Mamy też podstawowe surowce, drzewo, kamień, żelazo. Tutaj jest właśnie odłożone drewno na opał. Węgiel, później też narzędzia, jedzenie. Tu widzimy, że jedzenie jest na razie na niebezpiecznie niskim poziomie, tylko sześć, sześć sztuk, nie wiem jak to przeliczyć, sześć ton, może kilogramów. Jest też jakieś tam lekarstwa, zioła, żeby zachować przy zdrowiu naszych mieszkańców. Kolejna statystyka to ubrania, no cztery sztuki na razie. Jest też alkohol. No i te serduszka czerwone określają, pokazują nam zdrowie przeciętnego mieszkańca, a gwiazdki to z kolei poziom zadowolenia mieszkańców.
Ok, także to chyba wszystko już omówiłem. Lecimy dalej. Kiedy jakieś produkty zostają wytwarzane, jak na przykład jedzenie, potrzebują nieco innego miejsca do składowania. Będzie to o taki składzik. Zbudujemy sobie. Ale nie mamy wystarczająco dużo drzewa, żeby zbudować ten skład. Także musimy troszkę więcej wyciąć tutaj w okolicy. Tym razem wybiorę nieco inny przycisk, który o, ograniczy się tylko do wyboru drzew na danym obszarze, do wycinki drzew. Więc wytniemy sobie tutaj, no nawet troszkę większy obszar. Nie, nie mogę wybrać troszkę większego, muszę ściśle przestrzegać wytycznych właśnie samouczka. Nie mamy zbyt dużo swobody, jak widać większość przycisków jest nieaktywna, także raczej nie klikniemy czegoś, czego nie powinniśmy na tym etapie. Także samouczki są dosyć proste. Ok, teraz potrzebujemy też jakiegoś sposobu, żeby, żeby zachować ciepłotę naszych mieszkańców w zimie. Więc zbudujemy sobie takiego hmm, rębacza, który te zwykłe kłody drzewa będzie rozcinał na mniejsze polana nadające się właśnie na opał. O, jeśli mieszkańcy będą zagrożeni właśnie zamarznięciem, jeśli nie będą mieli dostatecznie dużo opału, to taka ikonka takiego płatka śniegu, takiej gwiazdki właśnie będzie się pojawiała nad, nad domem, który nie ma wystarczająco dużo drzewa na opał. Ok, przyspieszymy upływ czasu. Tutaj widzimy już fundamenty zostały położone. Grafika jest dosyć szczegółowa, dlatego jeśli przybliżymy tak na maksa kamerę, to całkiem przyjemnie się to ogląda wszystko.
Tutaj widzimy, jak rybacy wystawiają kolejne skrzynie z rybami, które zostają następnie przeniesione do składu z żywnością. Ok, teraz muszę tylko przydzielić jeszcze jakiegoś y, pracownika, który będzie się właśnie zajmował rozcinaniem kłód drzewa na drzewo na opał. Jeszcze wcześniej zobaczymy statystyki budynku. O, tutaj możemy kliknąć. Nie musimy koniecznie otwierać tego okienka z tymi wszystkimi zawodami. Możemy kliknąć na dany budynek. No i tutaj to strzałeczkę. O, wtedy pracownik zostanie właśnie jeden przekwalifikowany do pracy właśnie w tym budynku. Będzie po prostu sobie mm, przynosił te kłody drzewa, które zostały tutaj złożone. Rozcinał na drzewo, na opał. Okej. Okay. Aha, tu mamy informację, że ten, ten wóz w zasadzie jest już niepotrzebny. Mamy dwa rodzaje skład-, składów. Tutaj składujemy żywność i tym podobne, różne inne wyprodukowane dobra. A tutaj te podstawowe, takie budowlane, można powiedzieć. No więc kolejna ikonka do usuwania, tym razem budynków. Także to narzędzie do usuwania jest bardzo precyzyjne, bo określamy dokładnie, co chcemy usunąć. Na przykład jeśli chcemy wybrać, usunąć budynki na jakimś obszarze, ale nie ruszać drogi, no to wybieramy sobie właśnie <clears throat> to narzędzie do usuwania budynków. A muszę zaznaczyć jeszcze tylko na jakim obszarze. Hmm. Od jednego rogu do drugiego. O, dobra, udało się. Tutaj widzimy ikonki skrzyżowane, chyba siekiera i kilof, że ten budynek, w tym wypadku wóz, został przeznaczony do usunięcia. Hmm. Wszystkie pozostałe tutaj zasoby zostaną przeniesione do, do spichlerza, także nie musimy się martwić, czy jakieś tam niewykorzystane zasoby na wozie mogły zostać zmarnowane podczas rozbiórki. Podobnie jest z, z rozbieraniem innych budynków. Już najpierw zostaną opróżnione z na przykład z jakiejś zmagazynowanej żywności, czy tam drzewa na opał i tym podobnych. Dopiero potem zostaną rozebrane.
Hmm. Okej. No tutaj mamy informację, że y, troszkę właśnie opieki z naszej strony, no i taka mała mieścina może się dosyć stabilnie rozwijać. Dzieci będą dorastać, będą, zostaną pracownikami, będą zakładać własne też rodziny, nowe dzieci będą się rodziły. Okej. Okay. Mamy tutaj też sposób na taka, taką pomoc w środku gry, jakieś dodatkowe informacje, tutoriale. O, widzimy dosyć, dosyć sporo to wszystko. Jest to dosyć rozbudowany ten system pomocy, no tylko niestety jest właśnie po angielsku, także jeśli ktoś niezbyt dobrze zna ten język, może mieć tam jakieś problemy mniejsze lub większe. No ale gra jest, myślę, że do opanowania, nawet jeśli ktoś nie zna języka. Od czasu do czasu, jak tylko zajrzy sobie do słownika, żeby tam sprawdzić nazwę, na przykład jakiegoś, jakiegoś zawodu lub jakiejś rośliny. Myślę, że sobie poradzi. Hmm. No dobrze, no i to w zasadzie już jest koniec tego pierwszego samouczka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. To była gra Banished. Komentował Shade. Zapraszam Was na kolejne filmy. Do usłyszenia. Hej!